Dzień dobry, witam w kolejny Strong Poniedziałek. Na dzisiaj przygotowałam dla Państwa zestaw kilku ćwiczeń, które pozwolą nam pięknie wyrzeźbić nasze brzuchy. Ćwiczenia będą wykonywane na stojąco i moja propozycja dla Państwa jest taka, aby każdego ćwiczenia wykonywać jedną minutę, a następnie zrobić sobie pomiędzy jednym a drugim ćwiczeniem 30 sekund przerwy. Czyli ćwiczymy minutę, a potem 30 sekund przerwy. Na początek stańcie Państwo na szerokość Waszych bioder, można ciut szerzej, ręce do boków i takie przeciąganie w prawo i w lewo naszych rąk. Tutaj już pięknie aktywujemy mięśnie skośne naszego brzucha. Pracujemy w prawo i w lewo, przechylając się. Jeszcze chwilę aktywujemy skosy i jeszcze dwa powtórzenia. Pierwsze, drugie i luz. Palce pięta, palce pięta, schodzimy, rozluźnimy troszkę nasze biodra, miednicę. Na wdechu uniesiemy ręce do góry i będziemy teraz raz prawą, raz lewą nogę unosić do góry, a jednocześnie opuszczać ręce. I tego ćwiczenia robicie Państwo minutę. Czyli raz prawa, raz lewa. Pilnujemy, żeby nie dochodziło do wygięcia w lędźwiach, przeprostu. Możemy delikatnie pochylić się do przodu. Dzięki temu aktywniej zmobilizujemy nasze mięśnie brzucha. Jeszcze jedno powtórzenie i kończymy. Pamiętajcie Państwo, teraz 30 sekund przerwy. Drugie ćwiczenie. Znowu na wdechu ręce do góry, ale teraz będziemy po skosie opuszczać ramiona. Czyli raz lewa, raz prawa noga, a ręce po skosie. I pracujemy. I znowu minutka tego ruchu. Możemy troszkę pochylić się do przodu, żeby nie robić przeprostu w lędźwiach. Ja już kończę, a Państwo robicie 30 sekund przerwy po minucie pracy. Kolejne ćwiczenie. Układamy jedną rękę na drugą, nie ma znaczenia, czy prawa na lewej, czy lewa na prawej, i pracujemy naciskając dłońmi na unoszące się kolana. Możemy tutaj mieć ręce dosyć nisko, ale możemy również podwyższyć sobie poprzeczkę i ręce dać wyżej. Pamiętamy o nierobieniu przeprostu, wygięcia w lędźwiach. Lepiej pochylić się delikatnie do przodu, żeby pracowały nam aktywnie mięśnie brzucha.
Jeszcze raz, jeszcze raz i luz. Po minucie pracy 30 sekund przerwy. Zakładamy dłonie na potylicę, robimy ręce w taki koszyczek i w takim ułożeniu kładziemy na potylicę i nasz ruch będzie polegał na schylaniu się do lewej i do prawej nogi. Nie chodzi nam tutaj o mocne dotknięcie kolanem łokcia, ale o to, aby poczuć pracę skośnych mięśni naszego brzucha. I jeszcze jedno powtórzenie, i drugie, i kończymy tą serię. Rozluźnijcie, poruszajcie. I teraz podobne ćwiczenie, ale jeszcze będziemy robić jeden dodatkowy ruch. Więc znowu ręce w koszyczek, na potylicę i lecimy do boku, odkładamy nogę, lecimy po skosie. Odkładamy do boku, odłóż, do skosa, odłóż, bok, odłóż, skos, odłóż i druga noga. Hop i skos. Bok i skos. I jeszcze raz bok i skos. I pamiętajcie Państwo, dla każdą stronę po jednej minucie, między stronami 30 sekund przerwy. Kolejne ćwiczenie. Ręce do góry i teraz lewą rękę odstawiamy do boku, mocna lewa noga i pracujemy, aktywując mięśnie skośne, czyli dotykamy łokcia kolanem i rozciągamy pozycję. I znowu minuta pracy na prawą stronę i potem przechodzimy po 30 sekundach przerwy na drugą stronę, czyli ręka prawa do boku, lewa do góry, mocna prawa noga i ćwiczymy z wyciągnięciem tutaj pięknie naszego lewego tym razem boku. I po tym ćwiczeniu znowu 30 sekund przerwy. I ostatnie nasze ćwiczenie w tej sesji. Stoimy sobie na prostych nogach, mamy złapane biodra i teraz będziemy raz prawą, raz lewą nogę do przodu, opierając napięcie, wyciągać. Noga, która zostaje z tyłu, ugina się w kolanie i przód, powrót, i tył, powrót. I znowu do przodu i do tyłu. Po chwili, po mniej więcej połowie czasu, czyli 30 sekundach, wstajemy i nogę będziemy do tyłu, teraz tym razem na palcach. Raz przód, raz tył.
Mamy tutaj mocne brzuchy, nie pochylamy się do przodu, do tyłu, stabilizujemy pozycję i mamy ten cykl ćwiczeń na brzuch ogarniętych. Na koniec proponuję Państwu wziąć głęboki wdech i głęboki, spokojny wydech. Jeszcze raz mocny wdech i spokojny wydech. Poluzujcie ciało i dajcie znać w komentarzach, jak podobał się Wam dzisiejszy trening. Do zobaczenia.